PolishFans TV.
Wspiera nas piroshop.pl oraz odzież-uliczna.pl i marka Oktagon. 13 czerwca 2021 roku kibice Cracovii hucznie obchodzili 115. urodziny swojego ukochanego klubu. W godzinach południowych pojawili się na krakowskim rynku z transparentem o treści: Pierwszy mistrz Polski, najstarszy klub. Do tego zostały odpalone biało-czerwone świece dymne. Wieczorem fani Cracovii na stadionie zaprezentowali transparent o treści 13 czerwca 1906. I tak zaczęła się w Krakowie historia piękna ta. Całość została podświetlona pirotechniką. Obok stadionu natomiast ułożono z rac napis 115, co idealnie obrazują fotografie autorstwa Franciszka Rozmusa. Kolejna część świętowania to piroshow na tle panoramy Krakowa. Jak oceniacie obchody 115. urodzin Cracovii? Napiszcie w komentarzu. Jeśli chcecie, abyśmy podobny odcinek zrobili o Twoim klubie, podeślij nam materiały. No i oczywiście, niezależnie od barw klubowych, zostawcie łapkę w górze pod filmem dla rozwoju kanału. Zerknijcie także w opis filmu, bo tam u naszych partnerów z kodem PolishFansTV otrzymasz nawet do 20% rabatu na wszystkie produkty. Trzymajcie się i do następnego.
Subskrybuj największy kanał kibicowski w Polsce oraz wbijaj na stronę www.polishfans.tv. Zapraszamy na zakupy w piroshop.pl z kodem PolishFansTV 5% rabatu.